Witam Was na kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Survival. Dzisiaj spróbujemy zrobić więcej bookshelfów. Mam nadzieję, że Wam odcinek się spodoba. Przypominam Wam, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co, lecimy z odcineczkiem. Dobra, trzcina urosła na maksa, więc można już w sumie ją brać. Jakby dobrze, że posadziłem ją. Mnie ciekawi bardzo, widzowie, jaka będzie aktualizacja Minecrafta tego zwykłego 1.19, bo Minecrafta Dungeonsa była ostatnio, że End dodali ten nowy cały. No i na Twitterze było jedno takie zdjęcie z Endstone'em, który miał trawę fioletową, więc to może wróżyć aktualizację Endu 1.19, więc nie wiem, co o tym sądzić, widzowie, napiszcie koniecznie w komentarzu. A ja zrobię papier. Ten piękny zachód słońca. A, pięknie. Pali mi oko. Dobra, mniejsza z tym, widzowie. Czy pali, czy nie pali, czy co robi. Znowu mało tych książek, widzowie. Naprawdę tylko 3. Jakby, widzowie, potrzebujemy 17 tego, a mamy póki co tylko 8. Więc no tak niezbyt to idzie, widzowie. Dobra, trudno.
Nie wiem, co zrobić z tym atramentem, widzowie. Lawa jest? Jest lawa, dobra. Dobra. Pójdę po kilof. I niedługo trzeba też tu zacząć robić wyspę. O tu, widzowie. Ładnie będzie. Bo chciałem ją tu, ale tu jest za... Czy on ma wędkę, widzowie? Bo tu będzie za nisko. Na tylu bloku to nie będę miał. Już nawet nie mam, pewnie. Trudno. Dobra. Dobra, widzowie, musimy znaleźć no ten jak najwięcej ziemi. Powoli może zaczniemy robić tą wyspę. Dobra, jest stack. Ale to tylko stack. Stack to na pewno mi nie starczy. Hop, hop. Nie, jesteś tu nadal. Co jest? Ile tu tych utopców, widzowie? Tu będzie mini wioska. Nie, znając życie, to tylko jeden domek się zmieści. Wiochę. Ej no, żeś. No. O, sztabka miedzi, widzowie.
Myślę, że wyspa będzie właśnie na takich wymiarach. Ale to chyba nam nie wyjdzie, bo ciągle mi brakuje tu, widzę, tlenu. To denerwujące jest ciągle wyłażenie na powierzchnię, by oddychać. Dalej leczy mi się to. No, dobra. Jakoś ładnie to trzeba zrobić. Dobra. Żeby to ładne było. Będziemy budować tu drugą wyspę, widzowie. O tak. Tak, tak. I wszystko tu będzie z ziemi, spokojnie, widzowie. Póki co to będzie obramówka, na którą też nie starczy za chwilę bloków. Ta wyspa ma być w miarę duża, by się zmieściły z jakiejś, nie wiem, z ilość domków. Chwila, ta wyspa już nie jest większa. Bo to chyba będzie nawet większe niż mój domek, więc nie domek, co ja już gadam, widzowie. Trochę to takie... Dobra, póki co to będzie obramówka wysp, widzowie. Ja pójdę po kilof. Wykopać tam obsydian.
Niedługo bym musiał pójść i zrobić odcinek o zbieraniu dirta. Albo to zrobię poza odcinkiem. Bo takie rzeczy to mało interesują zbyt ludzi. I sobie... O! Mamy więcej tego, dobrze. Dobra, pójdziemy. Tylko kilo. Diamont. Dobra, idziemy widzowie. Najpierw wykopię, a później znowu zaczniemy to robić. Trochę długo to się niestety kopie, ale nic na to nie poradzę, widzowie. Jeden gościu kopał jeden obsydian 3 dni, bo miał efekt powolne kopanie 3, to robił pod wodą. I co jeszcze jest takim do spowolnienia graczy? Co on jeszcze robił? Bo wiem tyle, jest tyle dobrych. Mniejsza z tym sobie, bo zacząłem gadać o jakimś gościu. Nieważne. Dobra. Tak, tak. Raz, dwa, trzy. Ja to robię byle jak, widzowie. Żeby to jakoś wyglądało, a nie jak jakaś... Nie wiem. Dobra, hop, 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 hop. Hop, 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 widzowie, dobra. Robimy to dalej. No trochę to duże będzie, na pewno chyba większe niż moja wyspa, więc ten projekt będzie duży i trochę to zajmie. Tym bardziej zbieranie bloków na to budowanie wyspy. Ale będzie ładnie to. No i znowu się skończył dirt. Ale dobra, już powoli jakoś to wygląda, widzowie.
Zrobić obramówkę i to no w środku też. Później od dołu jakoś to połączyć. No i będzie ładnie. Dobra. Jakoś to będzie, widzowie. Sprawdzę, co jeszcze jest u wieśniaka. Hop. Dobra. Chodź tu. Syf. Kopalnia nasza. Hop. Pójdę spać, bo noc jest. I tym oto akcentem kończymy ten dzisiejszy odcinek, widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, przypominam wam, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja jeszcze jeden nagram z Dungeons. Do zobaczenia za chwilę, no i cześć!